Edward Ashton. Mickey siedem. Wydawnictwo Zysk i Spółka. Oto eksperyment myślowy dla ciebie. Wyobraź sobie taką sytuację. Dowiadujesz się, że gdy idziesz w nocy spać, to nie zasypiasz, tylko umierasz. Umierasz, a zamiast ciebie rano budzi się ktoś inny. Ze wszystkimi twoimi myślami, nadziejami, marzeniami i obawami. Myśli, że jest tobą i tak samo myślą wszyscy twoi przyjaciele i bliscy. Tyle, że nie jest tobą, a ty nie jesteś tym, który poszedł spać poprzedniej nocy. Istniejesz od rana i przestaniesz istnieć, gdy w nocy zamkniesz oczy. Zadaj sobie pytanie. Czy wpłynie to znacząco na twoje życie? Czy jest sposób, żeby w ogóle to zrozumieć? Zamień idziesz spać na zostaniesz zmiażdżony, ugotowany albo spalony. I w zasadzie już wiesz, jak wygląda teraz moje życie. Problemy z rdzeniem reaktora? Natychmiast się za to biorę. Trzeba przetestować nową szczepionkę? To robota dla mnie. Chcesz się dowiedzieć, czy absynt zrobiony w wannie jest trujący? Dajcie kieliszek, sukinsyny. Jeśli umrę, zawsze można zrobić moją kolejną wersję. Zaletą takiej gównianej pracy jest adekwatny do niej, czyli też gówniany rodzaj nieśmiertelności. Nie tylko pamiętam, co robił Miki jeden, ale pamiętam, jak nim byłem. No, wszystko poza ostatnimi paroma minutami jego życia. Zmarł. Zmarłem po rozszczelnieniu kadłuba w czasie lotu. Miki dwa obudził się parę godzin później, przekonany, że ma trzydzieści jeden lat i urodził się na Midgardzie. I kto wie, czy tak nie było. Może jego oczami patrzył oryginalny Mickey Barnes? Jak właściwie to stwierdzić? I może, jeśli położę się w tej jaskini, zamknę oczy i rozszczelnię kombinezon, obudzę się jutro rano jako Miki osiem. Ale jakoś w to wątpię. Nasza i Berto prawdopodobnie nie zauważą różnicy, lecz ja, gdzieś głęboko, na jakimś innym poziomie niż rozum, jestem pewien, że wiedziałbym, iż umarłem. Czytał Wojciech Cieślawski.